No jadą czy nie jadą?
Widzę, że nasz międzynarodowy sędzia ma naturalny pęd do lansowania się. Krzysztof Hajduk, D1 KRK Drift Team. Ładnie zaliczył klipa, ale niestety ostatniego mija. Nie zahaczył ostatniego klipa.
Ile on ma właśnie bieg na klasie? Ale te betonowe kurwa klocki to nie wiem na chuj są. Ja to współczuję tym, co tam sprzątali. Niech mu się chujowi coś nie uda i dziękuję.
Przemek Ryńca. Również zawodnik D1 KRK Drift Team.
Nie.
Również podobnie jak Michał Klasa nie chce wbić trzeciego biegu, ale już go motywują nasi sędziowie. Tutaj oczywiście to jest taki doping wewnętrzny, ale na Michała zadziałało. Może tutaj na Przemka też zadziała.
O, ładnie poszedł.
To był Marcin Banowicz. A ja mam taki komunikat od organizatorów. Jest wielka prośba, żeby ktoś z teamu M-Garage przestawił samochód. Ktokolwiek z teamu M-Garage.